Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę Wam moją hodowlę królików. Tutaj mam trzy młode barany francuskie, dwa barany francuskie żółte i baran, i baran francuski madagaskarski. Młode mają już około dwóch miesięcy. Są one z marca. No to idziemy dalej. Tu jest samica, baran francuski biały, już po, już po trzech wykotach, jest już dosyć stara, jest już jest kotna. Yy, jest to jeden z moich pierwszych królików w hodowli baranów francuskich. Z tych, które mamy, jest pierwszy. No to idziemy dalej. Tutaj mam barana francuskiego szarego, samica z, z siódemką pięknych maluszków. Mam nadzieję, że je widzicie. Wyciągnę sobie największego. Maluchy już mają około trzech tygodni. Chowają się dobrze. Nie ma żadnych problemów. Samica jest pierwiastką. Idziemy dalej. Tutaj mam samicę baran francuski żółty z, z, z mojej hodowli. Jest ona urodzona z kwietnia tamtego roku. On, ma ona około, już zaraz będzie rok i miesiąc. No i teraz mój ostatni królik. Tym razem samiec, baran francuski, żółty, brat tej samicy, tej samicy, która była obok. No jest on dosyć duży, waży dziewięć kilo, też jest w mojej hodowli. Jest po samicy, on jak i ta samica są po samicy Hawana, a po samcu żółtym. No to kończę ten filmik, mam nadzieję, że Wam się podobał. Proszę o wyrozumiałość, bo jest to mój pierwszy film. Cześć.